Czy wiesz, że największa gwiazda polskiej muzyki, Irena Jarocka, odeszła w tak niespodziewany sposób, że do dziś pojawiają się pytania bez odpowiedzi? Walczyła z cichym rakiem, ale jej ostatnie dni owiane są tajemnicą. Dlaczego tak uwielbiana i pełna życia artystka odsunęła się od wszystkiego i wszystkich w swoich ostatnich latach? I co jeszcze bardziej niepokojące, co wiedziała o swoim końcu, czego nigdy nie ujawniła? Przygotuj się, bo dziś odkryjemy zagadki ostatnich chwil Ireny Jarockiej i możesz się zdziwić tym, co odkryliśmy. Zanim jednak przejdziemy dalej, chcę wiedzieć, czy uważasz, że stres związany z życiem w blasku sławy może skrócić życie człowieka? Podziel się swoją opinią w komentarzach już teraz. Zostań z nami do końca, ponieważ zgłębimy najbardziej szokujące teorie o tym, co naprawdę wydarzyło się za kulisami życia tej polskiej legendy. Nie pomijaj niczego, bo każdy szczegół może zmienić to, co myślisz o jej śmierci. Irena Jarocka urodziła się 9 sierpnia 1946 roku w małym, malowniczym miasteczku Srebrna Góra na południu Polski. Już od najmłodszych lat jej talent muzyczny był widoczny, a ci, którzy ją znali, przewidywali, że zabłyśnie na scenach. Córka skromnej rodziny, Irena nie dorastała w domu pełnym luksusów, ale jej rodzice byli znani z tego, że wspierali artystyczny rozwój swoich dzieci. Czy to bezwarunkowe wsparcie było jedynym czynnikiem, który doprowadził ją na szczyt? Początek kariery Ireny naznaczony był ciągłym wysiłkiem, by wyróżnić się w konserwatorium w Gdańsku, gdzie studiowała muzykę klasyczną. Jednak już w pierwszych latach jej działalności zaczęły krążyć plotki. Czy młoda Jarocka rzeczywiście prowadziła tak spokojne życie, jak się wydawało? Koledzy z tamtego czasu sugerowali, że w domu odczuwała niewidzialną presję. Pojawiały się również pogłoski, że jej pierwszy występ na lokalnych konkursach muzycznych odbył się dzięki specjalnej pomocy. Ale czy te plotki były jedynie wyrazem zazdrości o naturalny talent młodej artystki? Kolejną kwestią, która zawsze towarzyszyła jej karierze, było pytanie, jak to się stało, że nawet w czasach trudności gospodarczych w Polsce Irena otworzyła sobie drzwi do udziału w ważnych wydarzeniach zagranicznych, co było rzadkością wśród polskich artystów tamtego okresu. Niektórzy twierdzili, że to efekt jej magnetycznej osobowości. Inni zaś sugerowali, że w jej karierze działała tajemnicza siła zza kulis, która ułatwiała jej drogę. Kim były te osoby i jaki miały związek z Ireną? Pomimo początkowych kontrowersji, jedno było niezaprzeczalne. Jej głos był wyjątkowy, jej obecność na scenie przyciągała uwagę, a ona sama posiadała rzadką umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością. Ale czy sam talent wystarcza, by przetrwać w branży pełnej intryg i ukrytych interesów?
I w jaki sposób te początkowe podejrzenia ukształtowały jej karierę w nadchodzących latach? W następnym rozdziale zagłębimy się w eksplozję popularności Ireny Jarockiej, wpływ, jaki wywarła na polskie społeczeństwo i jak jej kariera stała się punktem zwrotnym w historii polskiej muzyki. Ale czy jej droga na szczyt przyniosła więcej światła czy cieni w jej życiu? Kiedy Irena Jarocka w końcu wybiła się jako jeden z najbardziej wpływowych głosów w Polsce, kraj przechodził przez burzliwy okres. Lata 70. przyniosły nie tylko trudności gospodarcze, ale także reżim komunistyczny, który kontrolował wszystkie aspekty życia, w tym kulturę. To właśnie w tym wymagającym środowisku Irena wyróżniła się, stając się symbolem nadziei dla tysięcy Polaków. Dzięki przebojom takim jak Gondolierzy znad Wisły i Wymyśliłam cię, zdobyła nie tylko serca ludzi, ale także trwałe miejsce w historii polskiej muzyki. Ale na ile jej pozycja była rzeczywiście wolna od politycznych wpływów i zewnętrznych nacisków? W czasach swojej największej świetności Irena była często postrzegana jako pomost między Polską a światem zachodnim. Była jedną z niewielu artystek tamtych czasów, które nagrywały piosenki poza granicami kraju, odbywając tournée po Francji i Stanach Zjednoczonych. To oczywiście budziło podziw, ale także podejrzenia. W kraju, gdzie podróże zagraniczne były ograniczone, wielu zastanawiało się, jak udało jej się zdobyć te możliwości. Czy mogła liczyć na pomoc wpływowych osób z rządu komunistycznego? A może, jak sugerowali niektórzy, dokonała politycznych ustępstw, aby utrzymać swoją karierę? Ponadto życie prywatne Ireny również było stale w centrum uwagi. Mimo jej nieskazitelnego wizerunku publicznego krążyły plotki o napięciach za kulisami jej kariery. Mówiono, że była pod presją producentów, którzy oczekiwali od niej dostosowania się do standardów, które nie zawsze były zgodne z jej artystyczną wizją. Z drugiej strony pojawiały się również pogłoski, że jej życie miłosne było naznaczone konfliktami i trudnymi wyborami, które często stawiały ją w świetle reflektorów z powodów innych niż jej muzyka. Ale jak wiele z tych plotek było prawdą? Pomimo kontrowersji nie można zaprzeczyć, że Irena Jarocka wywarła niezrównany wpływ na społeczeństwo. W czasach, gdy wielu odczuwało brak inspiracji i optymizmu, ona oferowała właśnie to. Jej muzyka mówiła o miłości, marzeniach i wolności, tematach, które głęboko rezonowały z młodzieżą i tymi, którzy szukali ukojenia w trudnych czasach. Jednak sława, która uczyniła ją narodową bohaterką, wydawała się także nosić ciężar, którego nawet jej promienna obecność nie potrafiła ukryć. Jednak nawet blask gwiazdy takiej jak Irena Jarocka nie mógł przyćmić osobistych wyzwań, z którymi musiała się zmierzyć.
Jej życie publiczne sprawiało, że była podatna na krytykę i spekulacje. Czy ta presja miała bezpośredni wpływ na jej zdrowie i przedwczesne odejście? I w jaki sposób ostatnie lata jej kariery zostały naznaczone tajemnicą, która do dziś intryguje jej fanów? W następnym rozdziale przyjrzymy się szczegółom jej śmierci, zagadkom otaczającym jej ostatnie dni i teoriom, które powstały po jej odejściu. Czy historia Ireny Jarockiej naprawdę zakończyła się tak, jak się wydawało? Śmierć Ireny Jarockiej 21 stycznia 2012 roku w wieku 65 lat była szokiem dla Polski i jej fanów na całym świecie. Oficjalnie przyczynę jej śmierci przypisano komplikacjom związanym z rakiem mózgu, chorobą, z którą walczyła w milczeniu przez lata. Jednak okoliczności jej śmierci i wydarzenia, które do niej doprowadziły, nadal budzą pytania, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Jak to możliwe, że kobieta wydawała się tak pełna życia i energii, a jej droga została tak nagle przerwana? I dlaczego tak wiele szczegółów z jej ostatnich lat pozostaje owiane tajemnicą? W ostatnich latach swojego życia Irena Jarocka zdecydowała się wycofać z życia publicznego, co wielu tłumaczyło jej walką z chorobą. Jednak to odosobnienie podsyciło spekulacje, że za kulisami działo się coś więcej. Niektórzy wskazywali, że jej decyzja o nieujawnianiu stanu zdrowia mogła być motywowana zewnętrzną presją, być może po to, aby zachować jej wizerunek siły i witalności. Inni uważają, że brak wcześniejszego ujawnienia choroby mógł utrudnić możliwość bardziej skutecznego leczenia. Ale czy naprawdę wybrała milczenie? Czy kryło się za tym coś więcej? Kolejnym punktem tajemnicy są szczegóły jej walki z rakiem. Niewiele wiadomo o tym, kiedy dokładnie zdiagnozowano u niej chorobę i jakie leczenie przeszła. Osoby z jej bliskiego otoczenia sugerują, że poszukiwała alternatywnych terapii i że podróżowała za granicę, aby znaleźć bardziej zaawansowane rozwiązania. To wywołało pytania wśród jej wielbicieli. Czy była ofiarą niewydolnego systemu opieki zdrowotnej, czy może nieodpowiednich zaleceń medycznych? Po jej śmierci pojawiły się również bardziej kontrowersyjne teorie. Niektórzy spekulują, że choroba Ireny została pogłębiona przez stały stres, z którym zmagała się przez całą swoją karierę. Presja utrzymania wizerunku publicznego, połączona z wyzwaniami poruszania się w przemyśle muzycznym w epoce kontroli politycznej i oczekiwań kulturowych, mogła przyczynić się do głębokiego wyczerpania emocjonalnego i fizycznego.
Inni sugerują, że jej odosobnienie w ostatnich latach mogło być odzwierciedleniem nierozwiązanych konfliktów z wpływowymi postaciami przemysłu lub nawet z osobami z jej bliskiego otoczenia. A potem pojawia się najbardziej niepokojące pytanie, czy Irena wiedziała, że jej śmierć jest nieuchronna? Niektóre relacje wskazują, że pozostawiła listy i wiadomości dla przyjaciół i rodziny, sugerujące, że pogodziła się ze swoim losem, podczas gdy inni wierzą, że jej odejście było dla niej równie nieoczekiwane, co dla innych. Te pytania pozostawiły miejsce na teorie i przypuszczenia, które wciąż rezonują wśród jej fanów i badaczy jej kariery. Chociaż wiele z tych tajemnic być może nigdy nie zostanie rozwiązanych, jedno jest jasne. Trwały wpływ Ireny Jarockiej na kulturę i jej fanów. Nawet po jej śmierci jej piosenki nadal poruszają serca milionów ludzi, a jej historia pozostaje przypomnieniem o cenie, jaką często trzeba zapłacić za blask gwiazdorstwa. Ale czy jej prawdziwa historia kiedykolwiek zostanie w pełni opowiedziana? Czy Irena na zawsze pozostanie postacią otoczoną tajemnicą i inspiracją? Nie przegap szansy, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak zdrowie psychiczne wpływa na nasze życie. Link do niezwykle ważnej książki na ten temat znajdziesz w pierwszym komentarzu. Nie przegap okazji, by zadbać o swój umysł. Kliknij teraz i zmień swoje spojrzenie na dobrostan emocjonalny.